Krystyna Romanowska. Życzliwość. Ginie życzliwość w naszym świecie. Nie kupisz w sklepie, zaznać możesz. Nie chowa się w schronach, radość niesie. Znajdziesz ją wszędzie, lśni w splendorze. Słowo dziękuję, czy trudne? Nie. Proszę, przepraszam, brzmi tak pięknie. Dlaczego ciężko powiedzieć je? Gdy masz kulturę, mnożysz wszędzie. Życzliwość, troska, życia sposób. Dzięki tym cechom lepszy jest świat. Pomagasz innym, brak donosów. W ferworze szczęścia dosięgasz gwiazd. Podasz herbatę wraz z uśmiechem. Dołączysz kilka radosnych słów. Okazuj wszystkim dobro sercem, byś kiedyś w życiu cenić się mógł. Bądź też życzliwy i łaskawy. Ofiaruj miłość, którym jej brak. Nie patrz, czy młody, czy wiekowy. Karm ich prawością. To piękny znak.